Witamy wszystkich na naszym kanale Gołębie Rafała, Pauliny i Hani. Dzisiaj troszeczkę lepsza pogoda. Gościmy u kolegi Jarka, którego dobrze znacie. Jesteśmy u jego hodowli. Zobaczcie, tutaj gołąbki są pod wolierką taką małą. Są i winerki, i meweczka. Tu Jarek jest w środku. Są i Budapeszty, Tiplery. Tu macie, zobaczcie, widynki jakie ładne.
O.
Zaraz tu, Jarek, możesz wyjść, pokazać gołąbki, jak tego jesteśmy już na... Tu macie winery. Zobaczcie, jakie winery tutaj. One szybko uciekają do środka. Zaraz tu Jarek będzie pokazywał nam gołąbki. Tu jest winerek. No. Uciekały do środka. To
Tak,
idziemy zaraz do środka zobaczyć. Tu winery. Dobra, chodź Jarek do środka, bo one pouciekały.
dużo, dużo gołębi właśnie już zostało <clears throat> sprzedanych w tym tygodniu. Byli kupcy po prostu chcieli, zamówili gołąbki i dużo gołąbków. I winery łapciate, i widyny poszły. Winery bose.
To do wydania już Jarek nic nie masz.
To znaczy ludzie zamówili, to będzie gdzieś za 2 tygodnie młode widyny żółte koroniate i para czarnych widynów będzie do wydania.
Mhm.
A resztę to już w następnym roku.
Jarek, jakbyś mógł pokazać winery, te co masz takie łapciate, ładne. Zobaczcie, hodowcy. To Jarek nas tam złapie, pokaże. Bardzo ładne winerki.
Samica. Teraz tego samczyka. Samiczka. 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 Ten samczyk od niej jest.
Udało się złapać, choć pokażemy gołąbki od razu. Czy są siedzą. Teraz nie wypuszczasz gołębi, nie Jarek, nie?
Teraz jastrząb bije, nie można.
Nie, szkoda byłoby.
A tutaj przy jeziorze to jastrząb wali ostro.
Mhm.
Tu jest para białych winerów.
Zobaczcie, hodowcy.
Samiczka się pierzy. Samiec już prawie wypierzony. Oto samczyk. Łapcie takie kosmy. Trochę obcięte. O, tutaj ona też ma obcięte te kosmy. O, samiczka to jest para białych winerów.
Mhm.
Po nich będą na wiosnę młode. Także
Kosmy, pokażcie tego.
Także będą do sprzedania takie też. Białe i są kończate.
Kończate.
Też są na takich kosmach, tylko że kończate.
Tu Jarek je wpuszcza. Dobrze karmią one, nie?
Bardzo.
Mówiłeś, że
Nawet na mamki się nadają. I są dobrymi mamkami i no i fajnie, bo fajnie się zachowują. Są takie przyjazne, łapciate, że naprawdę.
musisz sobie zostawić też, nie, Jarek, jakąś parę, bo to kur...
Tak, tak. Ja mam dwie pary. Jedno młode jest, ale to będzie chyba przeparzane, bo ja tutaj mam młodego, zaraz go pokażę.
Mhm. Ja tu zamykam.
Takie młode wychodzą. Takie młode wychodzą.
O. A jakie kapy, no jakie kopy, no.
Jakie kosmy mają?
To jest po tej parze, tak?
To trzeba Nie, to jest po drugiej parze, bo to jest kończaty.
To jest po tej parze? Nie, to... Mhm.
Po kończaty wychodzą. Młodziutki jeszcze go stare karmią.
Jakbyś, Jarek, jeszcze mógł pokazać te widynki, co masz, te króciutkie takie jakbyś.
Aha, te widzimy na krótkich.
Też ładne są bardzo. Na dziobkach, tak.
Tak.
Motyle.
Tu jest samczyk.
Wyskoczył na ten, jak zobaczę na zewnątrz. Tu tiplerki widzę. A masz, to patrz, ja tu go szukam, one by polatały, nie? Kurde, pogoda to...
Tak. O, tu jest samczyk z krótkich motyli. Samczyk.
Chodź tak, Jarek, w tą stronę, bo tak będzie lepiej, o tak, bo tak słońce będzie dawać. To...
Też łapcie mają popcinane.
Mhm, to już się spara, tak? Już mamy w parze.
To znaczy, to są młode, tegoroczne, pierwsze młódki. One będą właśnie w parze.
Mhm.
Tu jest samiczka, a tu jest samczyk.
Samczyk jaśniejszy. Zobaczcie tutaj. I to na przyszły rok będziesz już planował tutaj zrobić parkę z tego i...
Tak. Tak, z tego.
O, tak. Tu Jarek poszedł. Tu jeszcze krótki chwilę. Zobaczymy, jak to wygląda. Tu macie winereczki. To jest ta motylka. Tiplerki. Budapeszty. Tu z koroną. Te kończate. Będzie lepiej widać.
O. Tiplerki, widyny, winereczki. Tu widyn na kosmach takich. Macie widyny czerwone, tu żółte. Jak słyszeliście, te gołąbki u Jarka są już posprzedawane. O, zobaczcie, jakie winereczki. Widyny. Mówię, to się wszystko pierzy. Widzę tu jakieś młode też tam jeszcze są. Chyba końcówka. Także czekamy na Jarka, zaraz przyjdzie. I pójdziemy do gołąbków długich. O, także widzimy się za chwilkę. O. Dobra, wyleciały. Mamy nagrane, Jarek już wrócił.
Pocztowy byłeś, czy nie?
Jeszcze nie, byłem na razie u tych, u krótkich jeszcze. Nagramy. To już w tym roku nie będziesz wypuszczał, Jarek?
Nie, już będą zamknięte. Budapeszty będą przeniesione do pocztowych.
Do długich.
Do pocztowych, także one będą w tym następnym gołębniku.
Mhm.
Tam są półki zamknięte, posprzątane. Także tutaj jest 3 pary starych i 10 młodych.
Jakbyś Jarek jeszcze tylko do tych krótkich pokazał tę młodę, co masz tam motyle, tak? Czy widyny? Tam czy czarnym pokazywałeś?
Tak, tak, tak.
Masz tu młodę jeszcze i tu zakończymy.
Tak, to już są zamówione.
A zamówione one są.
Tak, one będą. Tu są. Tu jest jeden.
Aha.
To będą miały.
Czarny. Mhm.
O, jeden. A tu jest drugi, jaśniejszy. O, tak. A tu jest jaśniejszy.
A te da, o ładny taki będzie, nie?
Tak, ten będzie ładny. To już pan zamówił sobie, także on będzie zabierał za 2-3 tygodnie. No jak daję po prostu mu znać, jak tylko będą same jadły.
Mhm. I tam u góry też masz jakiegoś młodziaka?
Tak, Budapeszty. Tu są Budapeszty. Białe będą na ciemnych wiankach.
Mhm.
Jeden, tu jest drugi.
Do wydania? Czy zostają u ciebie?
To znaczy, no, ten pan chciał tak samo dwie parki.
Aha, to od razu.
No to akurat będzie miał te i tutaj są u góry następne.
Mhm.
O, tutaj są troszkę mniejsze.
A, tutaj, aha.
No. Też jeden.
A tu drugi. Na białych ogonkach. One wypierzą te lotka będą białe z wiankami.
Mhm. Tutaj.
<clears throat> Także będą, kurczę, się z nim, kurde, tak.
Się biją te o, tutaj winereczki.
Także to te widyny są, o, to jest tata, jest bardzo przyjazny. On naprawdę jest taki grzeczny.
A.
O, do nich idzie.
To jest ich. A, to jest.
Karmi wspaniale, fajne ma łapcie, bo ma na boki. A mama jest czerwona.
O, tu jest. A mama czerwona?
Mama czerwona. O, nie, mamy tutaj nie ma. Tutaj jest, nie, ta mama to jest z tych, o tych, o tutaj fajny wyszedł taki, to jest po tej mamie wyszedł. Czerwony.
O, jaki. Ale ładny.
No, bez niczego, bez żadnej <clears throat> blachy, bez niczego. A samczyk, to będzie chyba samczyk, bo samiczka będzie za tatą. To jest tata, o, to jest tata.
O, to jest tata.
Tata, tak.
O, tata też ładny bardzo, taki postawny, nie?
No tak. I on wyszedł, tamten wyszedł za tatą. Gdzie on się schował? Jest tutaj. O, ten wyszedł za tatą. To są właśnie gnieździaki.
Gnieźniaki.
Tak, to już sobie zostawiam, bo będą przeparzone.
Ładne, przeparzone, no, no.
A to jest mama tych czarnych.
A mama tych czarnych. A co mówię do tego samczyka?
Tak.
No, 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 no.
No.
I tu jest.
Mama tych czarnych. I wychodzą właśnie same czarne. Nigdy czerwony mi nie wyszedł.
Mhm.
Tylko wychodzą czarne. A czarnych to naprawdę bardzo dużo <clears throat> poszło do ludzi. Naprawdę one takie lężne, że tak, tak, tak.
To dobrze się lężą, nie? Dobrze.
Chowają bardzo dobrze. Także ja się cieszę z tych widynów, bo naprawdę fajne mamki. O, tak, koroniaty to jest jeden, a tutaj jest jego brat, młodszy, też zamówiony.
Też jest, nie?
O, tu będzie.
A też już zamówiony?
Tak, zamówiony, te dwa idą razem, tylko to jak ten sam będzie jadł. Na razie go karmi. To jest po tych samych rodzicach, tylko z innych lęgów, nie?
No, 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 no.
Także też jest zamówiony i pan też przyjedzie, już sobie zamówi.
Tutaj gołąbki siedzą, zobaczcie na dworze. Ładnie się prezentują, to są winereczki.
No. Winerki to są takie, że one latają na wolności, to nie są winery takie pod wojlerę. Po prostu <laughs> jednego same wychowują, a resztę trzeba po prostu, drugiego podkładam pod Budapeszty i no trochę tych winerów też udało się, tak, poszły też do ludzi.
Mhm. Udało się, nie?
Zostawiłem sobie dwie pary, trzecią skojarzę parę, także trzy pary mi wystarczy. Więcej naciągnie się z trzech par niż z 10 czy tam, bo to się pilnuje wtedy.
Tak. Dokładnie, tak mówisz. Także tutaj na razie kończymy tu wizytę gołąbków krótkich, ozdobnych. Idziemy teraz do długich. Także dziękujemy i pozdrawiamy serdecznie. Za chwilkę się widzimy na kolejnym filmiku.